Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Świst. Zapraszam do posłuchania fragmentu z mojej książki Powrót do domu, Kronika Ja. Będzie to podrozdział pod tytułem Pewność woli. Jest to tekst z cyklu Bajka, opowiadanie czy inspiracja. Ty wybierasz w zależności od tego, gdzie jesteś na swojej drodze, czego potrzebujesz, jak lubisz odbierać teksty, czy lubisz symboliczne, czy bardziej dosłowne. Tak, także przeczytam. Tutaj teraz założę okulary sobie i przeczytam. I jeszcze powiem, że tutaj każde zdanie właściwie może być symbolem, ale czytamy całość. Pewność woli. 2 marca 2020 roku. Sen. Momentami świadoma tego, że śnię, pytam siebie, czy to się dzieje i gdzie jestem? Pierwszy symbol. Gdzie ja jestem? Wyszłam z domu. Wow, taki symbol. Dużo dzieci pilnowałam, młodszych i starszych. Gdzieś się rozpierzchły. Idę ich szukać. Nieznane miasto, wysokie budynki. Daleko ciągnące się ulice, zabudowane wielkomiejską architekturą. Odnaleźliśmy się, wracamy już do domu, do miejsca, z którego wyszliśmy. Młodsze dzieci trzymam za ręce, po dwoje z jednej i drugiej strony. Dzieci również trzymają się za ręce. Stanowimy jeden poruszający się sznurek. Starsze idą z przodu. Wesołe, ciekawskie, zabawnie urwisowate. Wkładam sporo wysiłku, by utrzymać wśród nich posłuch, byśmy szli do domu. Byśmy szli do domu. Takie ciekawe tego, co wokół się dzieje. Mam jednak trudności z odnalezieniem drogi powrotnej. Niby idę właściwą drogą, we właściwym kierunku, ale budynków przybywa. Piętrzą się nieznajome budowle. Uliczki robią się dziwnie obce.
Szukam drogi. Starsze dzieciaki orientują się szybciej. Proszę ludzi o pomoc. Ktoś pomógł. Kobietę wskazał, że pomoże, powie. Pukam do jej domu. Proszę, by pomogła odnaleźć drogę. Mówi, że oczywiście, dobrze, że zna drogę. Nawet zna moją mamę, że pomoże, pójdzie. Była mi w jakiś sposób bliska, ale to ona znała mnie bardziej niż ja ją. Szła z nami. Dzieci poszły tak daleko naprzód, że już ich nie widziałam. Zostało przy mnie tylko jedno, młodsze. Wszystkie dotarły tam, gdzie miały dotrzeć, choć nie wiedziałam tego na pewno. To kobieta odprowadziła je do domu. Czuję, że mam iść szybciej, by zdążyć, ale idę wolno, nie nadążam, zwalniam. Stoję właśnie na szczycie rozłożystego pagórka. Przede mną odsłania się naturalnie ukształtowana niby zjeżdżalnia. Jestem sama. Mam zjechać jakby po torze saneczkarskim. Siadam na czymś płaskim i zjeżdżam. To nawet przyjemne. Kontroluję zjazd, nie za szybko, nie za wolno, dynamicznie, bezpiecznie. Na dole znajoma kobieta. Wraca stąd do siebie, do góry. Pożegnałam się, podziękowałam, zostałam sama na dole. Było to również miejsce zbirów. Jak rozumiem, zbirów. Mężczyzn zamaskowanych, ciemnych. Czegoś ode mnie chcieli. Byli tacy uuu, uuu. Chcieli mnie okraść albo jakąś krzywdę zrobić. Napierają. Wycofuję się. Chcę uciekać w inną uliczkę, gdziekolwiek, ale oni są wszędzie wokół. To ciemne miejsce. Oczywiście oddaję, co mam. Opróżniam kieszenie i wtedy widzę mą złotą obrączkę na palcu. Zdejmuję obrączkę szybko. Myślę, o nie, tego na pewno wam nie dam.
Nie mam gdzie jej schować. Kieszenie nie stanowią dobrej kryjówki. Chowam obrączkę pod pachę. Pod pachę! Drobną, delikatną rzecz, jaką jest obrączka, która się może wyśliznąć. Ja schowałam pod pachę. Z taką pewnością w sobie. O nie, tego nie dam. Te zbiry, oni nie widzą tego gestu pod pachę, ani obrączki. Oni nie widzą, co się dzieje przy mej pewności. O nie, o nie, tego nie. Oni nie widzą. Przestają być groźni wtedy. Przestają być zbirami przy mej pewności. Nie wiedziałam, czy to sen, czy to się dzieje. Refleksja po obudzeniu i ustąpieniu pozostawania pod wrażeniem snu była następująca. Droga do domu wiedzie przez to, że sobie uświadamiam, że nikt i nic nie jest w stanie mi nic zrobić, że ma wola jest ważna wszędzie, gdzie jestem i musiałam na dół zjechać, żeby zobaczyć, żeby się dowiedzieć, że tu także. Wracam przez uświadomienie sobie tego, co przychodzi, co się pojawia, co jest. Nic nie jest groźne, nic nie może zagrozić, nie ma się czego bać. Jeśli coś postanowię, to tak jest. Pewność woli w każdych warunkach. To jest mocny tekst. Tu mam jeszcze zapisaną jeszcze jedną refleksję. Wczoraj na wiosennym spacerze nad jeziorem robiłam zdjęcia pierwiosnkom. Ukucnąwszy, otarłam spodniami o ściółkę piach. Otrzepując dłońmi kolana, zrzuciłam niechcąco złotą obrączkę z palca. Jest za luźna na serdeczny palec, na którym noszona jest tradycyjnie. Nie zgubiłam jej, ku mej wielkiej uciesze. Obrączka stuknęła o płytę chodnikową. Zauważyłam ją, podniosłam i założyłam na grubszy palec, skąd nie spadnie. W ciągu dnia incydent z obrączką. Uwaga objęła obrączkę, a we śnie pokazał się symbol. Jawa rozciąga się na sen, a sen na jawę. Uczę się dniem i nocą.
Tak, to tyle książka. Tak dużo symboli i tak dużo można wyciągnąć treści z tego tekstu. Tyle, ile ktoś na dany moment, ktokolwiek z nas potrzebuje. Nie chcę już tego dalej rozszerzać tematu i dalej jeszcze komentować, bo to nie ma takiej potrzeby. Tu jest wszystko powiedziane. Tak. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.